Jak pewnie wiecie, wieczorami czytamy sobie Dzieje Apostolskie w ramach takiego projektu Biblia w czasie zarazy. Jesteśmy w trzecim rozdziale i mamy tam mowy ewangelizacyjne apostołów. No mówi apostoł Piotr, ale pozostali są wraz z nim. Przerobiliśmy już dwie mowy i w tej drugiej, to jest trzeci rozdział Dziejów Apostolskich, bardzo ciekawe odkrycie. Kiedy apostoł Piotr mówi o nawróceniu, to praktycznie na jednym tchem mówi o powtórnym przyjściu Chrystusa. No zobaczcie. Wzywa Żydów do nawrócenia, mówi tak, 3:19. Przeto upamiętajcie się i nawróćcie się, aby były zgładzone grzechy wasze. No to dość normalne przy ewangelizacji. Ale zobaczcie, co jest zaraz dalej. Aby nadeszły od Pana czasy ochłody. No to jeszcze nie wiemy, o co chodzi. I aby posłał przeznaczonego dla was Chrystusa Jezusa. Teraz mamy problem, czy chodzi o nasze osobiste życie, czy żeby coś uniwersalnie się stało. I dalej czytając, już wiemy, o co chodzi. Którego musi przyjąć niebo aż do czasu odnowienia wszech rzeczy. O czym od wieków mówił Bóg przez usta świętych proroków swoich. Zobaczcie, teraz Jezus jest w niebie. To właśnie wyraża ten werset, którego musi przyjąć niebo, ale do czasu, aż do czasu odnowienia wszech rzeczy. Ten czas nazywa Bóg czasem ochłody, czasem odnowienia, czasem jakiejś powrotu do tego, co było na początku, kiedy świat był bez grzechu. Na taki świat czekamy. Jeszcze tutaj jakoś wytrzymamy, aż do czasu ochłody, czyli czasu powtórnego przyjścia Jezusa Chrystusa.